Hej, z tej strony Jaś. Chciałbym dziś opowiedzieć Wam co nieco o świętach obchodzonych w maju. Czy wiecie, że na początku maja w Polsce mamy kilka bardzo ważnych dni, kiedy nie idziemy do szkoły ani do pracy? To czas, który nazywamy majówką. Wiele osób wyjeżdża wtedy na wycieczki, odwiedza rodzinę lub spędza czas na świeżym powietrzu, robiąc pikniki czy grillując w ogrodzie. Ale czy wiecie, dlaczego te dni są wolne i co wtedy świętujemy? Zapnijcie pasy, bo zabiorę Was w podróż przez majówkę pełną historii i tradycji. Opowiem Wam o bardzo ważnym dniu, który obchodzimy każdego roku pierwszego maja. To Święto Pracy. Dlaczego obchodzimy Święto Pracy? Święto Pracy to dzień, który został wybrany, aby uczcić wszystkie wysiłki i trud, który ludzie wkładają w swoją pracę. To także przypomnienie, że każdy pracownik, niezależnie od tego, czy jest nauczycielem, lekarzem, kierowcą autobusu, czy sprzedawcą w sklepie, zasługuje na szacunek i dobre warunki pracy. Święto Pracy zaczęto obchodzić ponad sto lat temu. Wiele, wiele lat temu ludzie pracowali w bardzo trudnych warunkach. Często musieli pracować bardzo długo, nawet dwanaście godzin dziennie, każdego dnia, bez wolnych weekendów. Możecie sobie wyobrazić, jakie to musiało być męczące. Dlatego zdecydowali się razem walczyć o lepsze warunki pracy, takie jak krótsze dni pracy i więcej wolnego czasu. pierwszego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku w Stanach Zjednoczonych wielu pracowników wyszło na ulicę i rozpoczęło strajki, domagając się skrócenia czasu pracy do ośmiu godzin dziennie. Ta data stała się bardzo ważna na całym świecie i dlatego wybrano ją na międzynarodowe święto. Jak obchodzimy Święto Pracy? W Polsce, jak w wielu innych krajach, pierwszego maja to dzień wolny od pracy. Dorośli nie idą tego dnia do pracy, a dzieci nie mają lekcji w szkole. Ludzie spędzają czas z rodziną lub przyjaciółmi, ciesząc się wspólnym odpoczynkiem. Czasami odbywają się pikniki lub festyny. Jest to świetna okazja, aby cieszyć się piękną wiosenną pogodą i dobrze się bawić. pierwszego maja to więc nie tylko dzień wolny od szkoły, ale przede wszystkim czas, by przypomnieć sobie o ważnej roli pracy. To świetna okazja, aby pokazać wdzięczność za ciężką pracę i wysiłki innych osób. Przejdźmy teraz do święta, które obchodzimy w Polsce drugiego maja. To Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. drugiego maja nie jest dniem ustawowo wolnym od pracy, ale w szkołach uczniowie są zwolnieni z zajęć dydaktycznych. Czy wiecie, czemu ten dzień jest taki szczególny i co wtedy robimy? Jeśli nie, to świetnie się składa, bo zaraz wszystko wam wyjaśnię. Co to jest Dzień Flagi? Dzień Flagi to święto, podczas którego świętujemy i pokazujemy naszą dumę z bycia Polakami. W tym dniu wszędzie widać nasze piękne biało-czerwone flagi.
Choć może się wydawać, że Dzień Flagi jest obchodzony od bardzo dawna, to tak naprawdę jest to stosunkowo nowe święto. Zaczęliśmy je obchodzić dopiero w dwa tysiące czwartym roku. Co symbolizuje polska flaga? Nasza flaga ma dwa poziome pasy, biały na górze i czerwony na dole. Każdy z tych kolorów ma swoje znaczenie. Biały kolor symbolizuje pokój, uczciwość i czystość, a czerwony to odwaga i waleczność naszego narodu. Flaga ma takie same barwy jak godło Polski. Jak obchodzimy Dzień Flagi? W Dniu Flagi w całej Polsce ludzie wywieszają flagi na swoich domach, w oknach czy na balkonach. Dlaczego warto obchodzić Dzień Flagi? Obchodzenie Dnia Flagi to świetna okazja, by przypomnieć sobie, co oznacza bycie częścią naszego kraju. To dzień, w którym możemy pokazać naszą jedność i wspólnie świętować to, co nas łączy jako Polaków. To także czas, aby nauczyć się więcej o naszej historii i kulturze. Przejdźmy do kolejnego święta, które obchodzimy trzeciego maja. To święto Konstytucji trzeciego maja. Brzmi poważnie, prawda? Ale nie martwcie się. Wszystko wam wytłumaczę krok po kroku, abyście mogli zrozumieć, dlaczego ten dzień jest tak ważny. Co to jest konstytucja? Zacznijmy od podstaw. Konstytucja to bardzo ważny dokument, który mówi, jakie są zasady obowiązujące w kraju. Można to porównać do zasad gry, które muszą znać wszyscy gracze, aby gra była sprawiedliwa i wszyscy wiedzieli, co mogą, a czego nie mogą robić. W przypadku kraju konstytucja mówi, jakie prawa i obowiązki mają obywatele oraz jakie prawa i obowiązki mają osoby rządzące. Historia święta Konstytucji trzeciego maja. Konstytucja trzeciego maja została uchwalona w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i była to pierwsza konstytucja w Europie, a druga na świecie, zaraz po Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Jak obchodzimy święto Konstytucji trzeciego maja? trzeciego maja to dzień wolny od pracy i szkoły, co oznacza, że możemy spędzić ten czas z rodziną i przyjaciółmi. W wielu miastach Polski odbywają się marsze, występy, koncerty i inne uroczystości. Święto Konstytucji trzeciego maja to jednak więcej niż tylko dzień wolny od pracy czy szkoły. To czas, aby przypomnieć sobie o bardzo ważnych wartościach, takich jak sprawiedliwość, równość i współpraca. Dzięki temu świętu możemy lepiej zrozumieć, jak ważne jest, aby każdy z nas znał swoje prawa i obowiązki oraz jak każdy może przyczynić się do tego, aby Polska była jeszcze lepszym miejscem do życia. I tak, spędzamy trzy dni majówki obchodząc ważne święta. Każde z nich ma swoje wyjątkowe znaczenie. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, dlaczego te dni są takie ważne i co możemy zrobić, aby je godnie świętować. Dziękuję za uwagę i życzę Wam wspaniałej majówki.